Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu na naszym kanale. E, dzisiejszy dzień jest wyjątkowym dniem, z tego względu, że mamy przygotowaną pewnego rodzaju niespodziankę. Nie jest to oczywiście niespodzianka dla Patrycjusza. Wiecie, uwielbiam go rozpieszczać, ale dzisiejszy dzień nie jest dniem o Patrycjuszu, więc mam nadzieję, że mnie tam słyszy i zaraz do was wyjdzie. E, kochani, dzisiaj wybieramy się na ślub, na wesele córki przyjaciół Patryka rodziców, z którymi Patryk się w sumie, z którą Patryk się wychowywał, więc jest to taka przyjaźń z dziecięcych lat i słuchajcie, najfajniejsze w tym jest to, że nic ona na ten temat nie wie, więc idziemy na ślub, idziemy na wesele, zrobimy pannie młodej niespodziankę, e, także no jestem ciekawy, jak zareaguje. Ja jeszcze nie miałem okazji nigdy poznać, oczywiście ogląda też nasze filmiki na YouTubie, więc e, no powinna mnie kojarzyć, ale jestem ciekawy, jak zareaguje na Patrycjuszka, jak go zobaczę po tylu latach, bo nie wiem, w sumie z dziesięć lat się chyba nie widzieli, z tego co kojarzę, ale dopytam się e, Patryka, jak już e, do nas tu wyjdzie. Jak tam się szykowanie udaje? Halo?
Słucham?
No, jak tam można?
Przemysław, nie wchodź.
A co ty robisz?
Ja ogarniam się.
A, okej, dobra. Patrycjuszek jeszcze nie ubrał e, majteczek, więc e, jesteśmy jeszcze w kropce. W sumie za dwie godziny powinniśmy wyjść, a dopiero zaczęliśmy się ogarniać. Jeszcze mamy troszkę rzeczy do zrobienia. Musimy po pierwsze zapakować prezent, po drugie jeszcze mamy paczki do e, nadania, po trzecie muszę odebrać jeszcze paczki z paczkomatu, z tego względu, że nie wiem, czy pamiętacie to drzewko pomarańczowe, które mamy u nas w kuchni, ale e, powinniście tutaj widzieć, o nie, w złą stronę, teraz. E, zaczęło, zaczęło to drzewko mieć takie pomarańczowe liście i czytałem ostatnio na jakimś takim forum, że to jest po prostu brak odpowiednich witamin, które to drzewko potrzebuje, więc zamówiłem specjalną odżywkę właśnie do drzewek cytrusowych. E, naszła, nadeszła ona do paczkomatu, więc muszę to odebrać. Także co, my się będziemy powoli zbierać, zabierać za szykowanie. Ja też oczywiście nie, nie będę się pokazywał, ale też jeszcze jestem w samych majtkach, założyłem tylko t-shirt, zdążyłem się wykąpać, także zabieramy się za robotę.
Gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing.
Oczywiście jednym z prezentów dla pary młodej będą nasze perfumy. Przygotowałem tutaj oczywiście zestaw Sensual Wave oraz Spicy Passion. Będzie to taki bardzo osobisty od nas. Co się dzieje?
Hello!
No, chcesz tutaj ponagrywać razem ze mną?
Hello!
<laughs> No, przyczajony tygrys. E, także będzie to taka forma osobistego prezentu od nas, więc zaraz to zapakuję. E, później um, przejdę się jeszcze wysłać paczki i zabiorę tą jedną e, paczuszkę prezentową do kwiaciarni, bo chciałbym, żeby tam panie jakoś to ładnie przystroiły. E, także jeszcze e, musimy kupić kartkę z życzeniami, napisać oczywiście.
Nie musimy kupować kartki, bo widać po tym, że to jest prezent od nas. Przecież jest na pudełku napisane od kogo.
O, powiedzi- po, po, powiedział, coś rzucił i znowu się schował.
Ja dzisiaj się nie pokazuję.
Ty to jesteś jak ta, ta Boże, jak się nazywają te na pustyni takie, co... E, albo e, gra się czasami w takie wiewiórki, co się chowają do dziupli.
Przemysław, spakowałeś kosmetyki?
E, nie, jeszcze nic nie pakowałem, więc e, zabieram się teraz za pakowanie prezentu, bo to jest chyba najważniejsze, a nie kosmetyki. Hello.
Until my lungs give out. Mm-hmm. I'm gonna let the sun shine in today, and I will leave my window
Ty się ostatnio ze mnie śmiałeś, że ja tutaj sobie majtam tam, gdzie nie powinienem.
Przemysław, ja jestem w takich emocjach, czuję się, jakbym drąga jakiegoś połknął. Strasznie się denerwuję, strasznie przeżywam zaistniałą sytuację, aż mi się tu wszystko pali w rękach. Nie wiem, jakoś bardzo jesteśmy w niedoczasie. E, czarny czy pomarańczowy? Która strona?
E, czarna.
Czarna strona. Co chciałem powiedzieć? Jedziemy na wesele w ogóle. Dzień dobry, kochani, witamy się z wami. Boże, aż mi się piana zbiera w ustach.
Jezus.
Witamy się... Moment. Witamy się z wami w kolejnym vlogu. Nie wiem, co to będzie. Przemysław stwierdził, że mimo, że jesteśmy spóźnieni, jeszcze będziemy nagrywali. Jedziemy na wesele, na ślub do mojej przyjaciółki z dawnych lat. To była koleż... To jest... Jezu, jak to wszystko wytłumaczyć? To jest rodzina, która mieszka w Niemczech. Poznaliśmy ich na wakacjach w Jantarze, w miejscowości, do której od dziecka jeździliśmy. Ja muszę, e, Przemysław, się czegoś e, napić. To nie ma po prostu żartów. Tobie nie proponuję, samochodem jedziemy.
Tak, tak, tak.
E, to jest... To są nasi znajomi z dawnych lat, z dzieciństwa. Nie patrzcie, co ja tutaj e, nalewam.
Jak to nie trzeba to po...
To jest nalewka, bimber od Przemysława taty. Ratuje mnie w nagłych przypadkach. E, nie patrzcie na to, czym ja to popiję.
Dobra, nie popijaj.
Boże, wodą, wodą. Potem w ogóle pokażemy wam, bo przygotowałem challenge dla mojej mamy. Zdrówko, kochani, żebyśmy zdążyli, żebyśmy wrócili w takim fasonie, w jakim jesteśmy teraz. Raz, dwa, trzy.
No. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. Ło, taki tam rozchodniaczek.
Ua, to ma sto procent chyba. E, dobra, pokażę wam szybko. Boże, co mi tak z tej buzi leci?
Nie wiem, nie wiem.
Będę zaraz cały mokry. O, tak się prezentuje.
Pięknie.
Wyciągam rękawy, pokazuję się wam, tak. I teraz ściągam, bo się zaraz zapocę. Dobra, Przemysław, bierzemy rzeczy i lecimy. Uuu, Przemysław, co tutaj się dzieje? Co ty robisz jeszcze? Ja już jestem gotowy do wyjścia. Czemu ty?
Ja się schładzam lodówką.
Przemysław, no żartujesz sobie, nie ma czasu. Zamykaj tą lodówkę, bierz co trzeba i lecimy. A, jeszcze chciałem w ogóle pokazać. Poczekaj, nie uciekaj mi, zobaczcie, kochani, jak Przemysław... E, proszę odejść kawałek dalej. Zobaczcie, jak on wygląda. Dlaczego my tutaj cały czas wszystko nagrywamy? Bo chyba tutaj mamy najlepsze światło, te okulary, ta twoja stylizacja. Ty wyglądasz po prostu miód malina, miód malina. Dzisiaj będą tańce, kochani, ja dzisiaj będę królem parkietu.
Dobra, idziemy, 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 idziemy.
I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. Mm-hmm. I'm gonna let the sun shine in today, and I will leave my windows open.
Dzień, e, nie, nie dzień dobry. Co mam powiedzieć?
No dzień dobry, dobrze powiedziałeś, dzień dobry.
Dzień dobry, kochani, witamy was w kolejnej części tego filmu.
<laughs> Mamy dwa dni później.
Co to było? Co to było za wesele? Co to był za ślub? To były po prostu emocje nie z tej ziemi. Ja do tej pory nie mogę wyjść z zachwytu, nie mogę wyjść z podziwu, nie mogę wyjść z takiego ogromnego szczęścia, jakie nas spotkało. To było jedne z najfajniejszych doznań, naprawdę, e, jakie ostatnio nas spotkały. Cała ekipa nasza, tej przyjaźni wieloletniej, tego, że tyle lat się wszyscy nie widzieliśmy, to, że wszyscy Przemysława tak pokochali, to jest po prostu dla mnie miód na nasze serce.
Tak, ale to też dało nam tak w sumie do myślenia, że jednak te takie znajomości, przyjaźnie z dzieciństwa, to są więzi, które są po prostu nie do przerwania, że teraz jak poznajemy ludzi, to nie nawiązuje się aż takich bliskich relacji, a
O tak. Tak, jest fajnie, jest miło, super, że się widzimy ze wszystkimi, ale nie ma tego połączenia dusz, nie ma tego połączenia takiego zrośnięcia dupami, jak ja to mówię. My nie widzieliśmy, w sensie ja nie widziałem się z Natalie, z Sandy, z Oliverem około ponad dziesięciu lat, prawie piętnastu. Nie, nie jesteśmy w stanie określić, ile to było. Wszystkie wakacje, wszystkie w Jantarze wyjazdy, w Chorwacji, gdziekolwiek tylko razem byliśmy.
Zobaczyliśmy się i to było po prostu jakbyśmy się widzieli minutę temu, godzinę temu, pół godziny temu.
I ja natomiast miałem takie wrażenie przez to, że tyle słyszałem historii na ich temat, to miałem wrażenie, jakbym ich znał, jakbym też ich widział wczoraj, mimo że no, widziałem ich wszystkich po raz pierwszy.
Po raz pierwszy nie nagraliśmy tak naprawdę nic, mam tylko jedną przebitkę w poziomie. Mam kilka jeszcze instastory, zdjęć, zobaczymy, czy da się tutaj do tego filmu to dołączyć, żebyście mogli chociaż cokolwiek zobaczyć i przeżyć to razem z nami. Ja nie godzę się z tym, że to już się skończyło, ale planujemy wyjazd do Niemiec, planujemy bardzo dużo teraz aktywności, żeby razem odnowić te znajomości i być w takim kontakcie cały czas.
I, I co jest w ogóle śmieszne, mimo tego, że mieszkałem w Niemczech przez jedenaście lat, to pierwszy raz byłem na polsko-niemieckim <laughs> weselu. I powiem wam, że naprawdę byłem zachwycony tym, jak ci młodzi ludzie się też fajnie bawili z nami. Bawiliśmy się i do polskich hitów, i do niemieckich hitów. Każdy po prostu z parkietu nie schodził. Było w ogóle...
Nikt nie siedział przy stole, tylko tamten stolik starszych osób, ale też każdy podrygiwał, każdy tańczył, każdy był tak szczęśliwy, jak my dzisiaj, mimo że troszeczkę mnie kac męczy, ponieważ Przemysław wczoraj w ogóle nie pił, ale ja...
Tak, i też...
No, może nie będę tutaj wam się pokazywał bez okularów, może się w ogóle zapnę troszeczkę, a nie będę straszył tą zapadniętą klatą.
No.
My już niestety opuściliśmy Zegrze, jesteśmy właśnie przy Brwinowie, w Brwinowie nad takim jeziorkiem, które możecie już doskonale kojarzyć. Chcemy tutaj podogorywać, chcemy coś zjeść, chcemy odpocząć i powspominać to cudowne wesele, ten cudowny czas.
Zabrałeś już te wszystkie manatki, Boże, z tobą to się wybrać gdziekolwiek, to po prostu ja pierdzielę.
Jestem gotowy na rekonwalescencję i na odpoczynek. Bardzo fajne miejsce pod Warszawą, do którego przyjeżdżamy co roku, kilka razy w roku.
Tak, i w zeszłym roku obiecaliśmy sobie, że w tym roku popływamy na wake'u, więc może nie dzisiaj, może, może nie dzisiaj właśnie, ale...
Może dziś? A może ja właśnie, wiesz, jestem taki rozluźniony, jeszcze w żyłach moich płynie biała krew, wodna <laughs> krew. Także może dzisiaj.
I tak to jest właśnie wybrać się z Patrycjuszem gdziekolwiek. Pytałem się go przed chwilą, czy pozabierał wszystko z samochodu,
Dlaczego my nie wjechaliśmy na ten normalny parking, tylko zostawiliśmy tak samochód na dziko?
bo ty jesteś Januszem biznesu i za parking trzeba by było zapłacić, a powiedziałeś, że nie dasz grosza.
Nic takiego nie mówiłem, dlaczego oszukujesz?
Jak to nie? No bo taka jest prawda.
Nie zapomniałem, że tu jest parking po prostu.
Mhm, tak, jasne. Zapomniałeś chyba, że e, musiałbyś za niego wyłożyć ze swojej własnej kieszeni.
W cieniu czy na słońcu?
Chyba w cieniu.
To może tu?
Boże, jestem tak głodny.
I co, od czego zaczynamy tą przygodę?
My nie jedliśmy dzisiaj nawet śniadania, więc pierwsza stacja to jest bar. My zawsze tutaj przyjeżdżamy z Anetą i aż dziwnie, także jesteśmy we dwóch, co?
No dziwnie, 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 ale e, pozmieniało się tutaj, jakoś tak się zrobiło...
Tak.
E, tak, tak, tak.
Trochę przytłumione jest wszystko.
Zagospodarowali chyba więcej, więcej przestrzeni, ale fajnie.
No słuchaj, wiadomo dlaczego, ale zaraz wam pokażemy wszystko, jak tutaj jest naprawdę. No pod Warszawą, jeżeli ktoś mieszka w Warszawie, przyjechać tutaj tak na chwilę, wypocząć,
Może, może nie reklamuj, bo później będą tutaj tłumy i się już nie dostaniemy.
zrelaksować się. Nie, już większość osób wie, że tutaj to jest, ale naprawdę jest mega przyjemnie.
A więc zaczynamy od jedzonka. Oczywiście do wyboru jest pizza, są też i burgery. Mamy oczywiście też część sałatkową. I oczywiście napoje, tosty, frytki, mango lassi, mango bowl. Z drugiej strony są również alkohole. Wezmę chyba Patrykowi chicken burgera, wezmę też jedną pizzę i może sałatkę taką na pół do podzielenia się. No i zaraz jeszcze wybierzemy coś do picia. Zastanawiam się teraz, w jaki sposób możemy Patrycjusza postawić na nogi. Aperol może być troszkę za ciężki. O, widzę, że mają Long Island Iced Tea. Jest to napój, którym zawsze upijamy się na Malediwach. E, no, więc, e, więc może nie będę przywoływać tych wspomnień. Chyba jednak tutaj zdecyduję się na jakiegoś shota, może z pieprzem, żeby Patrycjuszka postawić na nogi. Do tego weźmiemy jakąś kolę. Idzie gwiazda, gwiazda, gwiazda.
Przemysław, proszę cię, co mi wziąłeś?
Jak, jak tam woda sprawdzona, ciepła?
Nie, nie sprawdzono, ale powiem ci, że coraz lepiej ludzie pływają. Naprawdę jest porównanie, każdy skacze, każdy tak wie, co robi już. To nie jest taka amatorka jak ja.
No to musimy naprawdę się w końcu zabrać za to, żeby, żeby troszkę popływać. Słuchaj, no dla ciebie proszę bardzo, zabrałem tutaj.
Ty sobie robisz żarty?
Nie, no szocika wódki, no tak, tak ci dobrze wchodziła na wesele.
Dobra. Naprawdę, ty, a wziąłeś mi coś do popicia?
Nie, na weselu piłeś bez popitki, to co, teraz będziesz z popitką?
O Jezu. Ta weselna była lepsza. Zobaczcie, tak to wszystko tutaj wygląda. Tutaj mamy taką część restauracyjno-barową. Tam siedzi, relaksuje się Przemysław z piwkiem zero. Tutaj mamy takie leżanki, kabany do wynajęcia. Ja nie pamiętam, ile one kosztowały w zeszłym roku, ale w cenie była butelka Prosecco. Tutaj mamy wypożyczalnię Wake'a. Tam mamy toalety, jakieś różne pomieszczenia. I tam wszyscy czekają, którzy są napaleni i są zapalonymi wake'owcami. Tak mi się wydaje, że to się tak e, nazywa. Zaraz wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda tutaj od kuchni. Tam sobie wszyscy czekają, kibicują, relaksują się przed pływaniem. To naprawdę jest mega wymagający sport. Ja kiedyś jak pływałem na nartach wodnych za motorówką, To naprawdę było ciężko, więc tutaj nogi są mega obciążone. Zobaczcie, jak sobie ludzie świetnie radzą. Odczytuję na bieżąco wiadomości od was i wszyscy pytają, co założyła moja mama na ten ślub. Nie wiem, czy tutaj będzie widać, mam zdjęcie. Może zrobimy na koniec taki pokaz slajdów, żebyście zobaczyli kilka Instastory. Moja mama miała takie hiszpańskie, czerwone spodnie, piękną białą bluzkę. Tutaj są jej przyjaciółki, także z takim widokiem sobie cały czas wspominamy ten cudowny czas. Przemysław, co zamówiłeś do jedzenia?
Zamówiłem tobie chicken burgera, zamówiłem parmę, zamówiłem sałatkę z serem halloumi. No posiedzimy tutaj troszkę, więc tak mam ochotę sobie poskubać.
No jasne, oczywiście, że tak. Ja jestem tak głodny, a jeszcze po tym... Le...
Zastanawiałem się, czy dobrać ci pieprzu, tak wiesz, żebyś miał lekką nutkę pikanterii, ale...
Tak, niby dla zdrowotności, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie, żeby cię żołądeczek nie bolał, jak zaraz zjesz sobie coś takiego.
Cięższego.
Tak, dokładnie.
Przed momentem nie nagrało nam się całe ujęcie, więc Przemysław, wybacz mi, ale jeszcze musimy się wstrzymać z jedzeniem. Zobaczcie, mamy tutaj pizzę parmę, wygląda naprawdę bardzo dobrze na takim cieniutkim cieście.
Oni w ogóle mają tutaj naprawdę bardzo dobrą tą pizzę, więc...
Wiesz co, ja teraz tak patrzę, że my musimy, bo usta- zmieniłem ustawienia w aparacie, jak nagrywamy siebie nawzajem, musimy kliknąć tutaj na ekran, żeby wyostrzyło na środku. No i co, ja tutaj mam burgera, chicken burgera, czy mi tutaj go ładnie pokażę.
Taka może ci to...
Nie mam zielonego pojęcia. Tutaj mamy sałatkę z serem halloumi.
Tak, z żurawiną i z zieleninką, więc...
Z takim widoczkiem to będzie naprawdę coś pysznego, także Przemysław,
Dobrze, to w takim razie odkładaj telefon, o Boże, telefon, aparat i zapraszam do...
tak, bierzemy się za pałaszowanie tych pyszności.
So that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees.
Więc teraz, kochani, możecie dać znać w komentarzach, w jaki sposób wy jecie burgery, bo Patrycjuszek je zawsze burgera sztućcami, kroi go sobie na mniejsze kawalątka.
I nigdy nie jem tej wierzchniej bułeczki.
Także dajcie koniecznie znać, jak to u was wygląda w zwyczaju.
Ja nie ukroję tym nic.
Dajesz radę. Proszę, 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 proszę.
Will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day.
I'm gonna let the past be filled with smoke. Ooh. And I will try to fix what has been broken and take this weight off my shoulders, 'cause I know yesterday ain't coming back. Mm. I'm gonna let the past stay in the cold. I will listen to the ocean, let its unsaid words be spoken, and I'll let my mind be carried by the waves. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sunshine in the day. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly.